Połowie filmiku światło zmieni się na lepsze, także jeżeli na początku światło Wam nieco przeszkadza, to zostańcie do końca, bo potem się to zmieni.
1, 2, 3, 4, hit.
Hej Wam, witam Was w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj mam dla Was filmik, o który wielu z Was już mnie kilkukrotnie prosiło pod filmikami. I to będzie filmik o językach obcych, a dokładniej skuteczne sposoby na ich naukę. Trochę Wam opowiem może, jak to teraz u mnie wygląda. Na tą chwilę niestety bardzo sobie odpuściłam, dosłownie do zera naukę języków obcych, naukę nawet i tego niemieckiego. Ale planuję właśnie od września wziąć się za siebie, wziąć się w garść i w końcu usiąść i znowu zacząć się uczyć tak jak kiedyś. No, miałam dosyć długą przerwę w nauce właśnie tych języków, spowodowaną moim humorem, moim samopoczuciem. Po prostu nie miałam tej motywacji, tego zapału, ale od września chcę zacząć wszystko od początku, tak jak wiele innych spraw. Ale może o tym opowiem już Wam o tych innych sprawach w innym filmiku, bo planuję taki zrobić. Ale dobra, przechodząc już do tematu, wypisałam 10 punktów, do których chciałabym się odnieść i naprawdę są one skuteczne. Gdy ja się uczyłam języka niemieckiego, to naprawdę, naprawdę mi pomagały. Także już bez przedłużania przechodzę do filmiku. Ok, pierwszą taką rzeczą, do której chciałabym się odnieść, jest słownictwo. I tutaj porada na naukę słownictwa, fiszki. Róbcie sobie fiszki, naprawdę to pomaga. Ja jak uczyłam się słówek i wypisywałam sobie wszystkie jedne po drugie, na przykład tutaj po niemiecku, tu obok po polsku tłumaczenia, czy na odwrót, nie mogłam za Chiny tego zapamiętać. W ogóle to mi nie wchodziło do głowy, nie wiedziałam, jak się tego nauczyć, jak miałam wypisaną tą całą listę, albo jak miałam nawet słówka w książce czy w zeszycie. I za każdym razem robiłam sobie fiszki, wycinałam takie małe karteczki, tutaj Wam pokażę, właśnie mam w woreczku. Jest to pocięta kartka A4 i po prostu to są takie malutkie karteczki. Możecie też używać takich karteczek właśnie albo do fiszek, albo takich kolorowych, małych. Ale ja właśnie sobie wycinałam takie i zawsze pamiętam, w szkole wszyscy mówili, że ja zawsze z tymi karteczkami łażę, ale jak była jakaś kartkówka czy coś, ja po prostu chodziłam i jedna na drugą karteczkę przekładałam i uczyłam się, także zapisuję sobie tutaj słówko po polsku, a tutaj z tyłu po niemiecku. I naprawdę to pomaga. Tutaj Wam pokażę właśnie, mam takie pudełeczko nawet z tymi fiszkami, co sobie robiłam. No i tutaj mam pogrupowane, tutaj miałam fazę na przepisywanie słownika, słowo w słowo i pogrupowanie tego w fiszki. Także tutaj mam na przykład uczucia, przełomowe wydarzenia w życiu, jakaś rodzina, mięśnie ciała, ludzie, twarz. Naprawdę tutaj mam tego dużo, dużo, dużo więcej.
I te fiszki bardzo mi pomagają. Kolejną radą jest to, żeby używać kolorowych karteczek. Ja tutaj mam oczywiście znowu całe pudełeczko. Tutaj są przeróżne karteczki, jakieś takie malutkie, jakieś takie większe. I zaznaczyć sobie po prostu w książce czy w zeszycie różne rzeczy. Też fiszki można na takich właśnie robić. I naprawdę jak zrobicie to na kolorowo, to zapamiętacie to o wiele, wiele lepiej. Kolejną radą do uczenia się słówek jest to, żeby po każdej partii albo serii nauczonych słówek robić sobie taką jakby kartkówkę. Coś takiego, po prostu wypisywać sobie wszystkie słówka po polsku czy po niemiecku i obok zapisywać, czy to, co wiecie o tych słówkach, a potem sobie sprawdzać i tak sobie powtarzać, powtarzać tą kartkówkę. Naprawdę to pomaga, też sobie zawsze robiłam po nauce słówek takie właśnie mini kartkówki, potem sprawdzałam, czy napisałam dobrze. I słówka należy powtarzać systematycznie, codziennie, bo jeżeli nie powtarzacie ich, to z czasem po prostu zapomnicie. Ja pamiętam, uczyłam się na konkurs niemieckiego żywności, nauczyłam się naprawdę ponad 1000 słówek, 1500, naprawdę to było dużo. No i ta żywność, potem jeszcze zaczęłam się jej uczyć, bo stwierdziłam, że to co na konkurs było za mało. No i tych słówek teraz w sumie nie pamiętam, bo ich nie powtarzałam i muszę właśnie zacząć od nowa się ich tak jakby uczyć, także powtarzanie codzienne to naprawdę bardzo ważna rzecz. Jeśli chodzi o naukę gramatyki, to gramatyki niestety trzeba się uczyć tak jak matematyki. Tak zawsze powtarzała pani na polskim, jak właśnie mieliśmy gramatykę, że trzeba się tego po prostu uczyć systematycznie, czasami na blachę, na pamięć, wykuć po prostu to sobie w głowie i robić ćwiczenia, bo ćwiczenia są najważniejsze. Jeżeli znacie teorię, to ok, ale musicie umieć zastosować to w praktyce. I tutaj mam do polecenia Wam jedną książkę, a mianowicie Nowe Repetytorium z gramatyki. Jest tutaj, mam akurat język niemiecki oczywiście, ale widziałam też angielskiego i zamierzam sobie kupić. To jest wydawnictwo PWN i naprawdę tutaj macie wszystko. Macie naprawdę dużo, tutaj jest prawie 300 ćwiczeń, dużo stron. Każdy dział gramatyki, jaki chcecie, tutaj znajdziecie. Także książka kosztuje 40 zł, więc naprawdę jak za taką cenę tutaj macie wszyściutko. Możecie też oczywiście korzystać ze stron internetowych. Na dole Wam podam niektóre strony, z których ja korzystam i naprawdę w internecie też znajdziecie wszystko, ale jeżeli wolicie to na papierze, to polecam Wam taką książkę. Kolejną taką poradą będzie pisanie w danym języku, czyli załóżmy uczycie się angielskiego czy niemieckiego. Piszcie po prostu ile wlezie w tym języku, jakieś opowiadania, wiersze, jakieś maile, naprawdę piszcie ile wlezie.
i używać tego języka właśnie w pisaniu. To Wam naprawdę pomoże i w słownictwie, i w gramatyce. Jeżeli się nudzicie, to to jest fajny sposób i na nudę, i na naukę języka. Kolejną rzeczą jest oglądanie filmów, filmików na YouTubie, jakichś koncertów, live'ów, wywiadów w danym języku, albo seriali, o seriali też. I jeżeli na początek nie rozumiecie dużo w tym języku, to możecie sobie wziąć serial na przykład po angielsku z napisami angielskimi, będzie najlepiej. Potem te słówka z seriali sobie wypisywać, czy tam z filmów i tłumaczyć. A jeżeli już jesteście zaawansowani, to oczywiście możecie oglądać bez tych napisów. Oglądanie filmików na YouTubie też bardzo dużo pomaga. Ja na przykład angielskiego nie uczyłam się, znaczy uczyłam się, ale to nie była taka systematyczna nauka, a dzięki właśnie oglądaniu filmików na YouTubie po angielsku, które uwielbiam, rozumiem po prostu już prawie wszystko, co w nich mówią, także to jest naprawdę bardzo fajna metoda. Znajdziecie filmy i filmiki w każdym języku, jaki tylko chcecie. Światło się zmieniło, bo zasunęłam roletę i wydaje mi się, że jest lepiej, także zostawię tak. Kolejnym punktem jest pisanie z osobami w danym języku. Tutaj gdzieś Wam napiszę stronę, na której możecie pisać i to też bardzo pomaga, tylko jeżeli myślicie, że te osoby zwracają uwagę na najmniejsze błędy, to tak nie jest. Ja zawsze cykałam się przed pisaniem właśnie po niemiecku z innymi osobami, bo myślałam, że jak narobię błędów, to będzie taka siara, że już nikt się do mnie nie odezwie, a tak nie jest. Czasami te osoby też robią błędy, nawet o tym nie wiedząc. Także naprawdę warto się otworzyć i takie pisanie też Wam bardzo pomoże. Następnie programy komputerowe. Tutaj mam do polecenia Wam programy z SuperMemo. Tak, mam ich tyle. I powiem Wam, że żadnego z nich niestety nie ukończyłam, bo na moim laptopie te programy po prostu nie działają. Jeżeli macie system Windows czy jakiś inny, wszystkie oprócz Maca, to takie programy będą Wam działały, a wykonywanie ich codziennie też Wam pomoże w nauce tego języka. Dalej, jeden z najważniejszych punktów, czyli rozmawianie w danym języku. I jeżeli nie macie takiej możliwości rozmawiać z osobami właśnie z tego kraju, czy po angielsku, czy po hiszpańsku, czy jakim tam się uczycie, to rozmawiacie sami do siebie, czy do rodzeństwa, do mamy, do taty. Ja tak robię, że czasami mówię właśnie do mojej siostry ciągle po niemiecku nawijam, a ona tylko przytakuje i mhm, mhm, mhm. Ale naprawdę to pomaga. Ona mi mówi, co mam powiedzieć, albo jaki temat mam, o jakim temacie mam powiedzieć, na przykład, nie wiem, co dzisiaj robiłam, jakie mam plany, coś takiego. Ja jej mówię, ona i tak nic nie rozumie, ale mówi, że jest okej.
Także nawet gadajcie sami do siebie przed lustrem i rozmawianie jest bardzo, bardzo ważne. Kolejnym punktem są korepetycje i tutaj, jeżeli macie taką możliwość, jeżeli macie na to pieniądze, warto iść na korepetycje. Ja korepetycje z niemieckiego miałam od pierwszej klasy gimnazjum i te korepetycje na pewno mi coś dały. Tam rozmawiam z panią po niemiecku najczęściej, albo piszę jakieś opowiadania, albo pani mi da jakiś temat, ja muszę coś napisać. Dużo też rozmawiamy, nie po niemiecku, <laughs> na inne tematy, ale to już tylko szczegół. Także jeżeli macie pieniądze, to warto zainwestować je w korepetycje, bo tam możecie porozmawiać o wszystkim, po prostu zapytać o wszystko i macie nauczyciela do dyspozycji tylko dla siebie. I ostatnim punktem są kursy. Ja na taki kurs zamierzam iść, ale kursy naprawdę też działają cuda z tego co wiem, z tego co mówili mi znajomi. Ja zamierzam iść właśnie do szkółki angielskiego, bo jak wiecie, angielskiego w ogóle prawie nie umiem. Znaczy, rozumiem wszystko, dogadałabym się, ale nie umiem gramatyki i właśnie dlatego chcę tam iść. Na kurs niemieckiego też planuję iść, także jeżeli też macie pieniądze, nie wiecie w co zainwestować, to języki to naprawdę bardzo ważna i fajna rzecz, w którą można wydać jakąś sumę pieniędzy. W gramatyce pomoże Wam też wypisywanie wszystkiego. Ja mam tutaj taki zeszyt, niestety tutaj trochę prześwietla, nie zobaczycie, ale prowadzenie zeszytu z gramatyką jest naprawdę świetne. Wiele razy pomógł mi właśnie w nauce. Mam tutaj wypisane wszystkie czasy, wszystkie formy, jakieś strona bierna, strona czynna, jakieś wszystkie, no naprawdę dużo takich rzeczy, także prowadzenie zeszytu naprawdę też pomaga. Kolejną rzeczą do nauki gramatyki jest teczka, moja teczka i tutaj mam naprawdę dużo rzeczy. I tutaj gromadziłam wszystkie karty pracy, wszystkie notatki z lekcji, karty pracy, które pani nam dawała, jakieś wycinki z książek, różne tabelki, nie tabelki, albo coś, co sobie po prostu wypisywałam sama. Także to też inna forma właśnie prowadzenia takiego zeszytu, jeżeli wolicie mieć wszystko na papierze. I tutaj są właśnie takie notatki, także gromadzenie takich rzeczy też Wam naprawdę może pomóc. Ok, więc to już był koniec. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i że dowiedzieliście się jakichś ciekawych metod na naukę tego języka. No i Wam po prostu pokazałam, co ja robiłam, żeby się nauczyć i jakich metod ja używałam. Mam nadzieję, że ten filmik nie jest też chaotyczny, bo starałam się do niego naprawdę, naprawdę przygotować. No i więc tutaj już zakończę i łapeczki w górę, jeśli się podobało, subskrybujcie, komentujcie na dole, a my widzimy się już w następnym filmiku. Pa, pa!